Pokazuje jakieś flagi, jakaś, nie wiem, pozycja. Na jakim etapie jesteśmy? Czy już wyskoczyła?
Tak! Mówić jakie nazwisko?
Nie, powiedz tempo strzału.
93 tempa, 93 strzałów, 46 obrony.
Kurde, ja strzelam.
No.
Strzelam w Puszkasza.
Ronaldo.
Siemanko, z tej strony dodo 321, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy przygodę z Web App FIFA 22, czyli pierwszy odcinek FUT Ultimate Team 22, więc zaczynamy tą przygodę. Tutaj, jak widzicie, jestem na komputerze. No i zaczynamy na web appie przygodę z FIFA 22. Na początek kraj. Na początek, tak jak już mówiłem, wezmę Francję, ponieważ no tam są te młode gwiazdy, może Liga Francuska na początek, jeśli nie trafi nic lepszego na start. No i taki mamy skład, mamy Dembele, który no nie wygląda, wam powiem, jakoś tragicznie. Lemelu z Norwich, to jest liga angielska. Teraz mogę zastąpić kogoś na wypożyczenie. No i tak się zastanawiam, czy by tutaj spróbować może jakiegoś środkowego pomocnika, jak to wygląda. Pogba. Wiecie co, taki Pogba na pierwsze mecze to nie wygląda naprawdę, uważam, źle, więc możemy spróbować z tym Pogbą na start. No i dalej, no i zobaczymy, jakie nam tutaj stroje przydzieli gra. Jak jesteśmy już w klimacie Francji, no to weźmy Francję. I dla kontrastu Górnik Zabrze, chociaż to tak średnio się rozróżnia, no niech będzie może Norwegia, bo fajne stroje mają ładne. Zaczynamy. No i jaki herb, nie ma naszego herbu Tottenhamu. No tak szczerze, to wygląda nawet nie najgorzej, albo to. Nie wiem, weźmy sobie to, trochę mi przypomina Śląsk Wrocław. No i tak to wygląda. Zaczynamy przygodę z FIFA 22. Z FIFA 22 zaczynamy przygodę. No i tutaj mamy pierwsze te nagrody. I jakieś paczki najprawdopodobniej powitalne. Mamy tutaj fajne stroje. 4 razy 85 plus. Tutaj ten paczka startowa stadionu. No wypożyczenie, ambasador. No i premia do monet, więc w tym momencie wyślemy to wszystko sobie do klubu. Odbierzemy player picka, no i zobaczmy. Bo tutaj oczywiście Sonaldo na 3 mecze jak najbardziej nam się przyda. No i możemy go wysłać do klubu. Tutaj te wszystkie stroje, oczywiście wszystko do klubu. Tutaj mamy sklep.
Paczuszki. Zaczynamy. Złota, złota, złota paczka. Werner, dobry. No i mamy, jesteśmy zarobieni na start, proszę Państwa. Porównajmy cenę. Werner, łocie chyca. 50-40 tysięcy za Wernerka. Nie no, panowie, jesteśmy zarobieni. Czemu mamy dwie złote paczki? Nie mieliśmy jednej? Nie wiem, mi się wydaje, że mieliśmy jedną. Ale to już nieważne, tutaj mamy spoko złe pozycje, jakiś Brahim. Na start. Spoko, nawet Tura jeszcze. Ma jakieś grywalnej karty, grywalnej perełki nie mamy. Ale nie ma co narzekać. Teraz paczuszki 80 plus i come on! Wan-Bissaka, kurde, co za trafy. Ja cię kręcę, porównajmy cenę oczywiście. 40 koła! Nie no, bez przesady. Ale kolejne 25K, no i co ja mogę powiedzieć? Sprzedajemy te karty, no kurde, tutaj jeszcze jakieś perełkę mamy. Dyer, nie. Z planem kolejna paczka 80 plus i tutaj trafiamy. No już ciut gorzej, bo Anderson Talisca. Mamy średni bardzo mocno. Tierney 80. Powiem tak. Tierney no 2000. No dobra. Ostatnia paczka na ten moment. Inform Horn. Horn Inform. 81 overalla. Luuk de Jong z Barcelony. Dobrze, jestem już dnia następnego, no i tutaj zaczynam robić SBC. Na początek SBC takie podstawowe, max 80 overalla, złoty zwykły, piłkarze na każdej pozycji, na początek bramkarz. No i bramkarza sobie wybierzemy chyba Bereta, bo ma najwyższy overall, przyda się to SBC ważnych meczów. Teraz czas na środkowego obrońcę. Może Godfrey? Może Godfrey tutaj na środku obrony nam zagości. Godfreya nie ma. A jest Marc Bartra. Na start ok, 80 overalla. Wszystko do klubu, myślę, że Bartrę. No i przyszedł czas na środkowego pomocnika. Mamy dwa duplikaty. I tak patrzę, że tutaj chyba Ander Herrera, chyba Ander Herrera, bo też ma najwyższy overall. No i napastnik, może tutaj? No nie ma nic ciekawego, bierzemy Gomeza. Chociaż ten teatr skrajnie, dobra, Gomez, najwyższy overall. Nie najgorzej, bo to overall jest w miarę okej. Teraz czas na zrobienie kolejnych SBC. Podstawy Ligi Narodów, zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. Chwila, nie, bo jeszcze mam te. Przecież paczkę dwóch piłkarzy, może tutaj coś będzie, to jest Inform? Nie, to jest Silver Junior Firpo.
Karta niedroga, ale przyda się. Zrobiłem pierwsze SBC z ważnych meczy, te niby najtrudniejsze, ale dla mnie to będzie chyba jedno z prostszych. Wysyłamy, zatwierdzamy, no i mamy paczkę. Twórzmy ją od razu, ponieważ chcę mieć karty na kolejne przypałki. Copa Libertadores. Acerbi 83. Myślałem go na listę transferową, to jest dobra inwestycja, no bo jego cena no nie urywa, na pewno nie urywa, ile tutaj Acerbi. No choć ten Acerbi już trochę więcej, bo tylko masz 3000, nie, 1500, jego cena jest mała, tak więc dobrze. Czas na kolejną paczkę z SBC, mała złota paczka piłkarzy Prime. I zobaczmy, co w niej. Andre Silva jest, Kramaric, Andre Silva, Bakayoko, Kolarow, Abraham, Ripet. Dobrze, w takim razie Andre Silva. Ile on kosztuje? 2000, ta karta musi wzrosnąć, nie widzę po prostu innej opcji. Więc tą kartę sobie wyślemy na listę transferową oraz to samo zrobimy z Kramariciem, bo ta karta też musi wzrosnąć. Skończyłem ważne mecze, teraz kamerka z lewej strony ekranu, a właściwie to dla was to jest tu, z lewej strony ekranu, bo mi po prawej przeszkadzała, teraz mamy dwie paczki do otworzenia. Denis Suarez w pierwszej, Gaza Liga bez żadnej historii, ta paczka. No i 80 plus, minimum karta w złotej paczce piłkarzy premium. Mamy informa chyba. Jo! Sar, Malaksar. To chyba nie jest Malaksar. Nie widzę jego nazwiska. Ale to jest Sar i ta karta jest warta w granicach 40 tysięcy. Czy ja go sprzedaję? Nie wiem, czy nie poczekać do premiery, bo ta karta uważam, że powinna być może w tych granicach, może ciut droższa. A to jest 40 tysięcy. Na pewno go sobie wyślę na listę transferową, żeby pamiętać. I Richarlison jeszcze w tej parce. Ale Richie to w tym roku No nie jest najlepszą kartą, ale to są zawsze 2000. Po premierze może będzie troszkę droższy. Więc go też sobie wyślemy na listę transferową. Delaney, spoko karta. Też tutaj w granicach 2000 się kręci, no i reszta to tylko foder. Przygotowałem dla was kolejną paczkę, mała złota paczka piłkarzy i w niej chyba złota rzadka, tak, oczywiście. Nicolas Tagliafico, spoko. To jest naprawdę dobra karta, która jest warta już w tym momencie w granicach 3000. No i na premierę będę te wszystkie karty sprzedawał. Teraz sobie... Aha, bo to jest niesprzedawalne. Teraz sobie zainwestuję na pewno w karty wysoko ocenione, żeby je mieć. A później to zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądać. Dobrze, przygotowałem dwie paczki za SBC narodowe czy tam ligowe, jakieś z tych zaawansowanych. Na początek mieszana paczka piłkarzy Prime. Zobaczmy, co w niej. No nic ciekawego. Czas na drugą paczkę, paczka piłkarzy Electrum Prime. Czy coś tutaj? No nie ma chyba walkoutu. Jest jednak walkout, jest Hummels. I czy ta karta jest już droższa? Mam nadzieję, że nie. Nie. On kosztuje tylko bodajże 6000. 7 już, ale ta karta może być jeszcze droższa, no bo nie wierzę, żeby karta 86 kosztowała tylko 6-7 tysięcy. Powinien kosztować z 15. To samo się tyczy Kramaricia, którego trafię po raz kolejny. Udało mi się zrobić najdroższe SBC, dałem za nie około 30 tysięcy, no drogie bardzo, ale udało mi się zrobić je bez lojalności, czyli nie musiałem grać meczów, żeby to ukończyć. No i mamy paczkę rzadkich piłkarzy, paczkę rzadkich zawodników, można powiedzieć, za 50 tysięcy, zobaczmy, co w niej. I Mendy 83 tylko. To jest 83 plus. Jest Rodrigo, jest Dest. Nawet perełki nie ma żadnej, kurde, słabiutko. To wszystko sobie powysyłam na listę transferową. Czekam, aż to będzie warte trochę więcej niż 2000. Dobra, udało mi się zrobić SBC. Ukończyć SBC z Hybryd narodowych, no i tutaj, czy to ligowych, chyba ligowych. Tutaj jak widzicie mamy 25 tysięcy tylko na koncie. Było ich jakoś 70, więc prawie 50 tysięcy, 45 tysięcy wydane na to SBC. Ale nie musiałem używać lojalności, a teraz mamy dwie bardzo dobre paczki, więc mam nadzieję, że w nich wyleci coś potężnego, coś typu Lacroix, coś takiego, co będę mógł dużo sprzedać Ocampos. O. I ta karta tylko 4000. Może po premierze trochę wzrośnie. 2000 za takiego. O kurde, ta karta jest dobra. Taki Diaby, no chyba nic. <laughs> No i nic ciekawego, tak szczerze. Tak szczerze to w tej paczce nic ciekawego, ale czy ta paczka zmieni wszystko? Czy zwróci to SBC i proszę Kokę 85 tylko. Oj, oj. Jeśli chodzi o paczkę, nie ma tragedii, nie jest to tragiczna paczka. No i tak, Koke taki. Jezus też coś jest warty, jest to około 7000, no jest to jakaś cena zawsze. No ale jakoś wiele nie pójdzie raczej do góry, bo to więcej niż te 7000 raczej nie będzie kosztował wiele, ponieważ to karta nie wygląda jakoś bardzo, bardzo, bardzo dobrze, żeby była ona droga. Więc to 6900. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał pierwszy odcinek z FIFA 22 na moim kanale. Nie wiem, czy zarobiłem z tych 70 tysięcy, ale mamy jakiś budżet na start. Jeszcze zrobię jakieś inwestycje. Tutaj widzicie, kto się sprzedał na razie. Tutaj resztę trzymam do premiery i do wzrostu cen. No i to na tyle. Teraz odcinki będą pojawiały się co tydzień od tej niedzieli, więc zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Dajcie lajka, no i elo!